Szanowni Państwo, rozpoczynamy sesję, a właściwie trzecią część naszego forum dotyczącą zadanych przez Państwa pytań. Ja chciałam powiedzieć tylko, że z uwagi na liczbę pytań odpowiemy tylko na część, a na pozostałe odpowiemy po forum. Odpowiedzi ukażą się na naszych stronach, o czym poinformujemy Państwa za pomocą poczty elektronicznej. Jeśli chodzi o pierwszą prezentację, to wybraliśmy następujące pytanie. Będę je odczytywać. Czy jest planowana nowelizacja ustawy Prawo geologiczne w zakresie obowiązkowego lub sugerowanego zakresu badań geologicznych, stosowanych technik wiertniczych i rodzajów badań laboratoryjnych? Szanowni Państwo, jeśli chodzi o nowelizację ustawy Prawo geologiczne, to w tej chwili na stronach Centrum Legislacyjnego zmian do ustawy. Z naszych informacji wynika, że w tym zakresie w najbliższym czasie ustawa Prawo geologiczne i górnicze nie będzie aktualizowana. Natomiast zachęcamy do monitorowania procesu legislacyjnego i do czynnego udziału w tym procesie, zwłaszcza w zakresie opiniowania projektów ustaw. Jeśli chodzi o drugą prezentację, zostało skierowane pytanie dotyczące bazy danych geologiczno-inżynierskich i dotyczy ono następującej kwestii. Czy do bazy danych korzystają Państwo z danych uzyskanych z innych dokumentacji niż geologiczne czy geologiczno-inżynierskie, chociażby z tak zwanych studium geologiczno-inżynierskiego opracowywanego w ramach wariantowania inwestycji dla zadań w Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w całej Polsce? Jest to skarbnica wiedzy. Odpowiedzi na to pytanie udzieli pani Izabela Samel.
Szanowni Państwo, nie korzystamy z wymienionych studiów z tego względu, że nie są one archiwizowane w Narodowym Archiwum Geologicznym. Natomiast z wielką chęcią nawiążemy współpracę i jeżeli dostaniemy formalną zgodę od Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad do wykorzystania i udostępnienia takich danych, to z chęcią wykorzystamy to do bazy danych geologiczno-inżynierskich, a jeżeli dostalibyśmy dostęp do cyfrowych baz danych, no to w ogóle bylibyśmy bardzo zadowoleni. Dziękuję.
Dziękuję pani Izabeli Samel. Pytanie do trzeciej prezentacji. Baza danych właściwości fizycznych i mechanicznych gruntów i skał. Pytanie jest następujące. Poruszony przez Państwa temat błędów popełnianych w trakcie dokumentowania opisu gruntów według standardów ISO wynika w dużej mierze z braku jasnych wytycznych do opisu gruntów w obowiązujących normach. Czy przewidujecie Państwo możliwość prowadzenia szkoleń w tym zakresie, zanim opublikujecie Państwo dedykowaną instrukcję? Jeśli tak, to kiedy mógłby odbyć się takie szkolenie, warsztaty? Do odpowiedzi zapraszam pana Adama Roguskiego.
Ja na to pytanie odpowiadam, że te szkolenia są organizowane. Zachęcam do kontaktu z Laboratorium Centrum Badań Gruntów i Skał. Te szkolenia mają bardzo ciekawą formę, bo w pierwszej części to jest omówienie normy jej wytycznych. Druga część to są rzeczywiście takie warsztaty praktyczne, gdzie wspólnie opisujemy te grunty zgodnie z wytycznymi normy, grunty typowe, jak również takie problematyczne, więc szkolenia mają ciekawą formę, dlatego zapraszam do kontaktu jeszcze raz.
Bardzo dziękujemy panu Adamowi za udzielenie odpowiedzi. Ja chciałam tylko dodać ze swojej strony, że pracownicy Instytutu czynnie uczestniczą w pracach Polskiego Komitetu Normalizacyjnego, zwłaszcza w Komisji Technicznej do Spraw Geotechniki, gdzie monitorujemy normy, dbamy o ich zawartość, zgłaszamy błędy oraz tłumaczymy. Jeśli chodzi o kolejną prezentację dotyczącą kartografii geologiczno-inżynierskiej, otrzymaliśmy następujące pytanie. Czy warstwy map i atlasów geologiczno-inżynierskich można wykorzystać bezpośrednio w innych opracowaniach geologiczno-inżynierskich? Odpowiedzi udzieli prelegent Krzysztof Majer. Zapraszam.
Dziękuję Pani Edyto za to pytanie, za przekazanie tego pytania. Tak, oczywiście można wykorzystać, po to są one udostępniane, natomiast należy pamiętać o skali opracowania, dla których zostały stworzone i o tym, że są one wynikiem pewnego rodzaju interpretacji danych, które zostały zaczerpnięte z baz danych. Dlatego najlepiej wykorzystać je do celów planistycznych, programowych, natomiast już do celów wynikowych trzeba zrobić własne badania i własne mapy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Kolejna prezentacja dotyczyła dokumentowania geologiczno-inżynierskiego. Otrzymaliśmy następujące pytanie. Czy i gdzie można kupić książkowe wydania poradników? Odpowiedzi udzieli pani doktor Marta Sokołowska. Zapraszam.
Dziękuję bardzo za pytanie. <clears throat> Więc z definicji wszystkie poradniki są udostępniane za darmo, nie ma możliwości ich zakupu. Udostępniamy je na stronach Instytutu, między innymi na stronie atlasy.pgi.gov.pl w zakładce publikacje. Natomiast okazjonalnie robimy wydruki specjalne przy okazji organizacji konferencji Współczesne problemy geologii inżynierskiej. Dlatego zachęcamy do udziału, bo wtedy można otrzymać w ramach materiałów konferencyjnych taką książkową wersję, zwłaszcza tych najnowszych poradników. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Tak, to prawda, zachęcamy do monitorowania naszych stron. Niebawem ukażą się nowe pozycje poradników. Zachęcamy do zapoznania. No i zachęcamy też do udziału w sympozjum Współczesne problemy geologii inżynierskiej, które odbędzie się w 2024, a komunikat numer 1 dostaniecie Państwo niebawem. Kolejna prezentacja dotyczyła badań geologiczno-inżynierskich na obszarach morskich. Tutaj Pytanie jest następujące. Jakiej głębokości wiercenia wykonuje się podmorskie turbiny wiatrowe i ile trwa takie wiercenie rdzeniowane? Odpowiedzi udzieli pani Monika Szabłowska. Zapraszam.
Dziękuję bardzo za pytanie. To jest dobre pytanie, dlatego że projektuje się badania podmorskie turbiny wiatrowe do głębokości około 50, 60, czasami głębiej metrów. Natomiast jeżeli chodzi o wykonanie tych wierceń, to niestety nie zależy tylko od ludzi, od wiertaczy, od pracowników. Długość prowadzenia wiercenia zależy przede wszystkim od warunków gruntowych, a także od warunków atmosferycznych. Czasami takie wiercenie trwa dobę. Wiercenie jest prowadzone bez przerwy przy zmianach pracowników, natomiast czasami takie wiercenie potrafi trwać 4 dni, a czasami trzeba zrobić przerwę dwutygodniową i ponownie wrócić do danej lokacji po upływie czasu, po sztormie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani Monice. Tak, jest to z pewnością ciekawy obszar i badania geologiczno-inżynierskie na obszarach morskich mają tą swoją specyfikę i tak jak Monika powiedziała, statek jak przypływa z powrotem na miejsce, gdzie wykonywał wiercenia, na przykład po sztormie, już nie jest mu się tak łatwo ustawić w tym samym miejscu, jak w przypadku badań na lądzie. Kolejna prezentacja, mapa potencjału geotermii niskotemperaturowej. Tutaj dostaliśmy pytanie długie. Kto według Państwa może zaprojektować otwory pod pompy ciepła i opracować projekt robót geologicznych? Czy obecne przepisy to właściwie regulują? Co się dzieje z dokumentacjami geologicznymi powykonawczymi? Czy są opracowywane? Na to pytanie odpowie pani Marta Szlasa. Zapraszam.
Dziękujemy bardzo za pytanie. Pytanie jest bardzo zasadne. Na tą chwilę projekt robót geologicznych w celu wykorzystania ciepła ziemi powinien wykonać geolog dokumentujący, geolog z uprawnieniami hydrogeologicznymi, to są uprawnienia kategorii 4 i 5, ale w nadchodzącej nowelizacji prawa geologicznego i górniczego planowana jest zmiana, tak aby również geolodzy inżynierscy z kategoriami uprawnień 6 i 7 mogli również wykonywać takie projekty robót i dokumentację. I według nas taka zmiana byłaby bardzo zasadna. I druga część pytania, co się dzieje z dokumentacjami?
Co się dzieje?
Zgodnie z prawem geologicznym i górniczym oraz rozporządzeniem w sprawie dokumentacji, taka dokumentacja powykonawcza powinna zostać przedłożona odpowiedniemu organowi administracji geologicznej. Z naszego doświadczenia wynika, że takie dokumentacje często niestety nie są składane. Z jakich powodów tego nie wiemy, możemy się tylko domyślać, ale zachęcamy do tego, żeby takie dokumentacje wykonywać i przekazywać organom administracji geologicznej, a następnie aby trafiały one do Narodowego Archiwum Geologicznego, tak abyśmy mogli wprowadzić je do bazy danych i abyście wszyscy Państwo mogli z tego korzystać.
Bardzo dziękuję Pani Marcie za udzielenie odpowiedzi.
Dziękuję również.
Kolejna prezentacja dotyczyła magazynów, zamkniętych magazynów energii cieplnej. Tutaj pytanie jest następujące. Czy w polskich warunkach będzie magazynowane więcej ciepła czy chłodu? Krótkie, ale odpowiedź może być trudna do udzielenia. Zapraszam do udzielenia odpowiedzi pana Mateusza Żerunia.
Dziękuję za pytanie, jest bardzo ciekawe. Proszę zauważyć, że te instalacje, które Państwu pokazałem w prezentacji, polskie instalacje, polskie przykłady, powstały głównie z myślą o magazynowaniu energii w celach grzewczych. Jednak instalacja Narodowego Archiwum w Krakowie wykazała o ponad połowę większe zapotrzebowanie na moc chłodniczą niż na moc grzewczą. Proszę też zauważyć, że rokrocznie coraz więcej energii poświęcamy na klimatyzowanie pomieszczeń w sezonie letnim, w celu zapewnienia komfortu termicznego. I myślę, jestem właściwie pewien, że ten trend będzie postępować. O tym już nasi koledzy ze Stanów mówią otwarcie, że no cóż, nadchodzącym trendem w magazynowaniu energii cieplnej w górotworze będzie przede wszystkim magazynowanie chłodu. Myślę, że też realizacja naszego projektu będzie w stanie bardziej szczegółowo odpowiedzieć na to pytanie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za udzielenie odpowiedzi. Kolejna prezentacja dotyczyła badań geologiczno-inżynierskich. Pytanie, jakie otrzymaliśmy, dotyczy rozwoju metody TEM i brzmi: jakie są możliwości prospekcji głębokościowej metody TEM? <clears throat> O odpowiedź proszę pana Grzegorza Pacanowskiego.
Ten system, który obecnie posiadamy, daje nam możliwość takiego dobrego rozpoznania do 160 metrów. Natomiast w systemie, który chcemy kupić, chcielibyśmy, żeby było to 250-300 metrów. Producent mówi o 800 metrach, ale myślę, że w polskich warunkach realnie to będzie 250-300 metrów, nie więcej.
Bardzo dziękuję, czyli zakres głębokościowy znacznie nam się zwiększa. Ze 100 metrów schodzimy już do 800. <clears throat> Ostatnia prezentacja dotyczyła cyfryzacji. Do udzielenia na pytanie, czy wdrażanie GeoBIM w Polsce ma sens, czy ta technologia nie jest za droga, proszę Grzegorza Ryżyńskiego.
Znaczy pytanie jest trudne do odpowiedzi troszkę, bo Technologia jest wdrażana akurat w Polsce na podstawie dyrektywy unijnej 2014/25 UE, to jest dyrektywa z 26 lutego 2014 roku i ona umożliwia zamawiającym umieszczenie wymagań tworzącym zamówienia w ramach ustawy o prawie zamówień publicznych, umieszczenia zapisów o wymaganiach dotyczących użycia i zastosowania narzędzi elektronicznego modelowania danych budowlanych, czyli dokumentacji cyfrowej. I obecnie znajduje to przełożenie, że duże inwestycje zapisują to w specyfikacjach i w opisach przedmiotu zamówienia i znajduje to wdrożenia na dużych inwestycjach. To daje mniej więcej, biorąc przykłady z rynków angielskich, na przykład angielskiego czy ze Skandynawii, ponad 20% oszczędności w zakresie czasu i harmonogramu, czasami więcej. I z tą technologią jest taka sprawa, że jej wdrożenie jest pracochłonne, wymaga wypracowania nowych procedur przez firmy przyzwyczajone do pracy w systemie 2D, ale po wdrożeniu tego i stosowania BIM-u na dużych projektach o dużym poziomie skomplikowania, technologia jest ewidentnie rentowna. I myślę, że w Polsce jest to kwestia, kiedy pojawią się strategie ministerialne, które będą takie cele ustalały i inwestorzy publiczni masowo zaczną wpisywać to do specyfikacji.
Bardzo dziękuję Grzegorzowi za udzielenie odpowiedzi. Szanowni Państwo, tym samym zakończyliśmy dzisiejsze forum. Forum Państwowej Służby Geologicznej, które dotyczyło geologii inżynierskiej. W imieniu dyrekcji, prowadzących oraz prelegentów chciałabym bardzo podziękować za uwagę i za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że dostaliście Państwo dosyć dużą dawkę informacji i będziecie wiedzieć, czym zajmuje się Państwowa Służba Geologiczna w zakresie geologii inżynierskiej. Jednocześnie już dzisiaj zapraszam Państwa na kolejne forum Państwowej Służby Geologicznej oraz Państwowej Służby Hydrogeologicznej. Kolejne forum odbędzie się 10 maja. Tym razem będziemy się z Państwem łączyć z Kielc, a podczas tego forum zaprezentujemy zadania obu służb w aspekcie regionu świętokrzyskiego. Nie znaczy to oczywiście, jest ono dedykowane tylko dla instytucji i firm z tamtego regionu, działających w tamtym obszarze. Aspekty geologiczne tego rejonu dotyczą wielu innych obszarów Polski i z pewnością dostarczą Państwu dużo informacji. Jeszcze raz zapraszamy, do zobaczenia z Kielc i zachęcamy do korzystania z naszego kanału YouTube, gdzie transmisja z dzisiejszego forum zostanie udostępniona. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.